Witam serdecznie. Podróż czas zacząć. Znajduje się na stacji Żory. Wybieram się oto tym pociągiem, ale nie do Gdyni. Troszkę bliżej. A tu jest cały rozkład w ciągu doby, czym i gdzie można się dostać z Żor.
Pociąg Intercity Heweliusz ze stacji Bielsko-Biała Główna do stacji Gdynia Główna przez stację Kędzierzyn-Koźle, Opole Główne, Wrocław Główny, Leszno, Poznań Główny, Bydgoszcz Główna, Tczew, Gdańsk Główny wjedzie na tor przy peronie pierwszym. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony szesnaście, piętnaście znajdują się na początku składu pociągu. Wagony czternaście, trzynaście, dwanaście znajdują się w środku składu pociągu. Wagony jedenaście, dziesięć znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer trzynaście. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Wycieczkę czas zacząć do tej miejscowości, ale nie docelowo. Na razie sto pięćdziesiąt, może do, dojdzie do sto sześćdziesiąt. Na razie sto pięćdziesiąt pięć, czekamy na sto sześćdziesiąt.
Hmm, coś nie w tą stronę idzie. Przyjazd pociągu Polregio Kamieńczyk do Szklarskiej Poręby. I odjazd Intercity Heweliusz do Gdyni Głównej. I tu we Wrocławiu były doczepione wagony z Jeleniej Góry. I tym oto pociągiem będę jechał do stacji docelowej Jaworzyna Śląska,
Pociąg Intercity
gdzie znajduje się Muzeum Kolejnictwa.
Gmina Brasin przez stację Strzelin, Kamieniec.
Wielkość koła z parowozu jest imponująca. No prawie takie jak ja. Może tak nie będzie widać do końca. Ale jest, jest moc. To jest lokomotywa parowa P T czterdzieści siedem dwadzieścia osiem. Polska seria lokomotyw pośpiesznych zaprojektowana do ciągnięcia ciężkich i dalekobieżnych pociągów osobowych. Konstrukcja była wzorowana na dokumentacji lokomotywy z serii P T trzydzieści jeden. Główne różnice między P T trzydzieści jeden a P T czterdzieści siedem dotyczyły tendera. P T czterdzieści siedem otrzymały początkowo tendery po niemieckiej serii trzydzieści cztery D czterdzieści osiem konstrukcji budki. Nowa seria posiadała budkę zamkniętą oraz kotła. Lokomotywy produkowano w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden. Ogółem zmontowano ich sto osiemdziesiąt sztuk. Początkowo obsługiwały najważniejsze pociągi ekspresowe i pośpieszne. Następnie w trakcie wpro-, w trakcie wprowadzenia trakcji elektrycznej i spalinowej parowozy te skierowano do obsługi linii drugorzędnych. Z eksploatacji zostały wyłączone w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Do celów muzealnych zachowano siedemnaście egzemplarzy tej serii. Parowóz P T czterdzieści siedem dwadzieścia osiem wyprodukowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku na początku trafił do służby parowozowni Wrocław Główny. Potem służył również w Jeleniej Górze i Kłodzku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim trafił do Jaworzyny Śląskiej. Masa jest imponująca, sto trzy tony, długość ponad piętnaście, szerokość ponad trzy, wysokość ponad cztery i pół, moc dwa tysiące koni mechanicznych. Maksymalna prędkość konstrukcyjna sto dziesięć. sto dziesięć w czterdziestym ósmym. A ja się zachwycam w dzisiejszych czasach sto sześćdziesiąt. I też jest imponująca. Tak wygląda właśnie tender i parowóz. Zerkniemy do środka. No. I mechanik, że tak powiem, lukał przez to okienko. Lub tak.
Koniec części pierwszej, zapraszam na drugą.